Witam wszystkich, z Wami jak zawsze Daria i zapraszam na swój kanał. Być może to, co powiem dzisiaj, jest dla Was oczywiste i nawet takie banalne, ale przyjechałam z takich miast, pomieszkałam w dwóch miastach na Ukrainie, gdzie nie ma prawie nic do zaoferowania, gdzie do ciekawych i mniej więcej odległych miejsc nie da się dojechać komunikacją miejską, albo gdzie czeka się na jakieś wydarzenie ponad pół roku, gdzie jest spory brak muzeów i zabytków, ponieważ są, miasta są młode, gdzie jedyną atrakcją w centrum miasta jest plac Lenina z Leninem, gdzie możesz przyjechać. Mówię o wschodzie jeszcze raz, bo to było w dwóch miastach, gdzie mieszkałam, to plac Lenina, przyjeżdżasz i możesz sobie podziwiać, jaki jest wielki i przepiękny. Oczywiście też mamy parki, ale nie, nie jest ich tak dużo. Oczywiście bardzo się różnią. A nie tak, że w każdej e, dzielnicy jakieś e, przepiękne, tam zadbane, chociaż malutkie, ale będzie park. Nie, nie ma tyle zieleni, nie ma tych zabytków. I dlatego uważam, że i pod tym względem, oprócz tych wszystkich, o których już wiele razy opowiadałam w swoich nagraniach, Polska jest niesamowitym krajem, że mieszkam w niesamowitym kraju, który można odkrywać cały czas. Jeszcze raz, cały czas można odkrywać, e, ponieważ jest dużo wszystkiego zostało i też dużo wszystkiego się buduje, naprawia, powiększa i tak dalej. I nawet nie wiadomo do końca, czy zdążę to wszystko obejrzeć, co by mi się chciało. I ostatnio zwróciłam uwagę na takie komentarze pod moimi filmiki, filmikami, tam ze spacerami czy wyjazdami, z treścią na przykład, po co ty nam to pokazujesz? No tam jakieś zabytki, czy spacer, nie wiem, tam przy Wawelu. A po co jeździsz? No nie rozumiem twojego zachwytu zabytkami, a, a na co tam patrzeć, co, o co w ogóle chodzi i tak dalej. Trochę dziwne pytanie, no okej. Odpowiedź jest prosta, może nawet taka szokująca, więc proponuję tam gdzieś usiąść, albo się położyć, albo nie dostać wielkiego szoku, bo mi się tak chce.
Taki jest prosty, bo mi się tak chce, bo w taki sposób prowadzę kanał, a, bo lubię wyjazdy i zabytki, bo mm, ponieważ chętnie się dzielę tym, w czym dostrzegam piękno, tym, co mnie inspiruje, pomysłami na weekend. Też dostaję i określę tak pozytywny komentarz, że nie wiedziałem, nie wiedziałam o tym miejscu, chętnie też wyjadę, bo to jest ciekawe. Albo o, nie mogę tam podróżować na razie, a z panią podróżuję. Um, więc po to. Ale najważniejsze jest, bo, bo mi się tak chce, po prostu, bez żadnych. A rozumiem, że nie wszystkim podobają się zabytki. To też jest normalne. Ktoś tam woli las, a nie szumne miasta. Um, ktoś, no nie wiem, inni spędzają czas w wesołym, szumnym, ogromnym towarzystwie, bo ja naprawdę zmęczyłabym się w takim szumnym towarzystwie ponad tam pięć osób. Dla mnie to już katorga, tortury, a nie relaks. A ktoś sam na sam, no jak to ja lubię. Ale generalnie chodzi nam wszystkim o to samo, aby jak najwięcej, jakby jak najwięcej wyciągnąć z tego świata, czegoś przyjemnego, czegoś pozytywnego, no dla siebie, coś, co nas może gdzieś tam uspokoić, podnieść humor, zrelaksować, nie wiem, miejsce, gdzie możemy tam odpocząć, odetchnąć, oderwać się od tego wszystkiego, co się dzieje wokół nas. Mi się wydaje, że niestety albo zapominamy, albo nawet nie znamy, że można rozkoszować się wszystkim, co nas otacza, że można podziwiać wszystko, co, co się da, nawet mo- mogę tak powiedzieć. I, w tych i bez dodatkowych wydatków. To jest najważniejsze, że można nawet za darmo no, tam zapłacić za bilet w komunikacji miejskiej, gdzieś tam dojechać i wrócić do domu. Dlatego w swoich filmikach po prostu proponuję popatrzeć na to inaczej. Dlatego nagrywam jakby na żywo a, z jakiegoś miejsca, bo kiedy opowiadam tak jak teraz na sofie, że lubię Wawel, że tam lubię spacerować, że jak się czuję, to nie to samo jak przyjadę w to samo miejsce i opowiem o swoich uczuciach, które w tym momencie, teraz, to co odczuwam, opowiem. A, I taką najbardziej rozpowszechnionym zdaniem jest to, że dla szczęścia albo dla wyjazdów a, trzeba wydać sporo kasy, no to i jak mi się wydaje, że taki wyjazd relaksujący się, relaksujący, takim pełnym wrażeń, liczy się tylko um, kiedy odbył się gdzieś tam poza granicami kraju, a liczy się, no nie wiem, kolacja w drogiej restauracji albo nie wiem, mm, najwięcej szczęścia tak dostanę, kiedy kupię na przykład torebkę nie w C C C, a w Hilfigeru. Tak, kupiłam, o, jestem zadowolona. A jak nie mogę kupić, to no, będę niezadowolona przez całe życie, bo, bo nie mogę i nie kupię żadnej torebki, bo ja chcę inną. No, no to też tak a, nie działa. Mnie naprawdę inspiruje spacer a, przy Wawelu, który ostatnio a, nagrywałam najlepiej samej, najlepiej samej, albo może potem gdzieś tam się zastanowić, o, o czymś pomyśleć, nie wiem, nagrać, zrobić zdjęcia, po, po prostu pooddychać świeżym a, powietrzem i popatrzeć, jaki naprawdę jest piękny Wawel, że tyle lat temu to było zbudowane bez żadnych urządzeń, które teraz mamy. Jakie powstawały projekty. Rozumiem, że to po renowacji, ale w każdym razie to niesamowite i nawet to było większe niż to, co teraz a, mamy. A, I też jest takie zdanie, że nagrywam te filmiki, no po prostu chcę się podlizać, po, powiedzieć, że zarabiam, tylko na tym a, zarabiam. I może wynika to z tego, że ta osoba nie odczuwa, nie odpoczywa tak jak ja w taki sposób, że zachwycam się zabytkami. Może wynika z tego, nie wiem, to tylko moje e, przemyślenie, moja taka wyobraźnia, ale mm, naprawdę mnie inspiruje spacer przy Wawelu. Jak na przykład mam zły humor, to po prostu wyjeżdżam w centrum miasta na rynek główny i podziwiam Kościół Mariacki i stare kamienice. Tak widziałam już setki razy. Tak nic tam się nie zmieniło, ale lubię, naprawdę. I no jak wiecie, w Krakowie na rynku zawsze jest mnóstwo turystów, zawsze jest tłum. Można tak sobie przyjechać na spacer, skupić się na tym, że jest tłum, dlaczego tutaj są ludzie, dlaczego nie są w pracy, po co tu przyjeżdżają, niby nie ma innych miejsc. To, to nie relaks, to nie żaden odpoczynek. Ja po prostu kiedy przyjeżdżam, to skupiam się na tym, co mnie uspokoi.
Na tym, czym jest dla mnie jakaś taka energia na nagrywanie filmików, na pracę, na rodzinę, na wszystko. To naprawdę wpływa na każdy obszar naszego życia, takie a, malutkie przyjemności, nawet takie codzienne. Można wyjść sobie na osiedle, zobaczyć jakiś tam kwiatuszek albo drzewo, jeżeli ktoś tam lubi przyrodę. Podotykać, to też jest bardzo ważne, dlatego zawsze jakichś zabytków dotykam. To też jest bardzo ważne, podotykać, powąchać, popatrzeć tak spokojnie. Więc ja się skupiam na tych zabytkach i ludzie już mnie nie, nie obchodzą. Jedynie aby nie deptali po nogach, <laughs> aby nie było naprawdę tak za dużo, aby nie było takiego tłoku, bo też, bo nie da się tak normalnie obserwować wokół siebie. I nawet takie krótkie wyjazdy, zwiedzanie zabytków, no mnie relaksuje. I oto przykład o takich wyjazdach i wydatkach. Tak, w zeszłym roku wyjeżdżaliśmy na wakacje poza, no, za granicę i powiem tak, że po dziesięciu, po dziesięciu dniach nie była aż na tyle wypoczęta i zrelaksowana, jak po jednym dniu, kiedy wyjechaliśmy do zamku w Nowym Wiśniczu i potem też pojechaliśmy do Bochni na spacer. No to dla, dlaczego, dlaczego zabytki, dlaczego miasta, bo jak widzicie na moim kanale, bo często tak wyjeżdżam, wyjeżdżamy na zwiedzanie jakichś tam miast, zabytków, tam muzeów. No dlatego, że najwięcej odpoczywam w takich miejscach, a na wakacjach niestety, no jakby, chociaż to było nad morzem, ale oprócz no tak wybrzeża, takiego łysego parku, prawie bez e, zieleni i jakichś tam ruin zamku, no nie było nic, dlatego no, to było dla mnie za mało dla jakby wyssania tej potrzebnej e, energii. I w Polsce w ogóle mamy sporo darmowych atrakcji i w małych, i w dużych miastach. Zawsze coś się dzieje, jakiś tam dzień miasta, dzień dzielnicy, jakieś wystawy darmowe, koncerty. Może to oczywiście, że nie wszystko się podoba, ale można już tak wybierać, mamy listę wszystkiego. Mamy sporo miejsc do odpoczynku i lasy, i góry, i jeziora, i parki, jak nie chcesz wyjeżdżać, zabytki. No na każdy gust, każdy może sobie wybrać. Warto tylko rozejrzeć się wokół siebie i dostrzec to piękno, co mamy. I właśnie dla Was i tworzę takie filmiki, że jakby razem spędzamy czas, bo jak Polacy rozumieją i kochają Polskę, no to oczywiście, że nikt Tego tak nie rozumie, tak um, jakby tak nie dba. I na razie wszystko. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!